Witajcie przedszkolaki, z tej strony ciocia Asia i mam dzisiaj do y, pomocy dwie osoby. Poznajecie te osoby? Osoby? To jest Jagódka. Pomachaj, Jagódka, przywitaj się. I Lenka. Powiecie coś, powiedzcie cześć.
Cześć.
Cześć, słuchajcie. Dzisiaj chcia-, chciałybyśmy Wam zaproponować zrobienie w domu małego eksperymentu. To nie będzie trudny eksperyment, bo będziecie potrzebować troszkę pomocy rodziców. A eksperyment będzie dotyczył czego, dziewczyny? Co to są?
Jajek! Jajek!
Tak, będzie dotyczył jajek. Słuchajcie, jakie jajka są? Popatrzcie, każda sobie weźmie jajko do ręki. Jagódka, proszę.
Ale ostrożnie.
Jakie te jajka? Ostrożnie, bo są surowe. Tak, to są surowe jajka. Jakie te jajka są? One są twarde czy miękkie?
Twarde.
Jagódka, jakie jest jajko?
Twarde.
Twarde, jest takie gładkie, twarde. Yy, zobaczcie, jak zrobimy tak, to ono się odbija, czy się nie odbija od podu-, od, yy, spróbuj tak delikatnie. Nie. Czyli nie jest jak piłeczka, jest takie bardziej twarde, ma skorupkę. A ja dzisiaj Wam zaproponuję zrobienie eksperymentu, żeby z naszego jajeczka powstała troszkę taka piłeczka. Myślicie, że się da?
Nie.
Jagódka, jak myślisz, da się zrobić z jajka piłeczkę? Nie da? No to sprawdzimy. Słuchajcie, na razie odłożymy swoje surowe jajka. Odłożymy tutaj, tak, żeby się nam nie rozbiły. Posłuchajcie, jeżeli jajko takie surowe zanurzymy w wodzie z octem, to jest szansa, że zrobi się nam z tego jajeczka trochę piłka. Dobra, no to weźmiemy, nalejemy, Lenka może naleje octu do miski.
Mama potrzyma.
Lenka naleje, no wlej, tak żeby była miska.
Cały?
Stop, Lenka. Jagódka, włożysz jajko do y, miseczki.
Aha.
Zobaczcie, tego tutaj nie widać, ale jeżeli wlejemy, włożymy jajko do miski z octem, najlepiej do słoika i zamkniemy ten słoik, to pod wpływem reakcji chemicznej, o zobaczcie, zaczyna się to dziać. Pokażę Wam, y, pokażę Wam to później, albo zobaczyć, zobaczycie, co się będzie, co się dzieje z, z, tą, z tym octem i jajkiem, co, no, co się tam dzieje?
Jest całe białe. Przykle...
Powstają co?
No, bąbelki.
Powstają bąbelki. I pod wpływem e, reakcji chemicznej, która powstaje tutaj e, z jaj, jajkiem i z octem, wypłukiwane jest ze skorupki jajka wapno. I jak będzie tak długo, zobaczcie, siedziało to jajko w tym occie, to te bąbelki będą tak działać i działać i działać. I wiecie, co się stanie, jak e, z tego jajka e, wypłucze się całe wapno?
To jajko ma szansę być piłeczką. Zaraz Wam pokażę. Chcecie zobaczyć?
Aha.
Ja już to wcześniej przygotowałam, bo takie jajko w occie musicie trzymać przynajmniej dwanaście godzin, a najlepiej całą, e, całą dobę, czyli dwadzieścia cztery godziny.
A co to jest?
No to są nasze jajka z octu. Czekaj, Lenka, zaczekaj, zobaczcie. Lenka, zobacz, weź do ręki jajko. Czekaj, Jagódka. Jak, tylko nie za mocno, jakie ono jest?
Miękkie.
Mie- Zobaczcie, co się dzieje. Lenka, czekaj, Lenka, tutaj. Popatrzcie, co się dzieje. Jeżeli zrzucimy z niewysokiej, yy, z niedużej wysokości, czekaj, Jagódka, to trzeba jajeczko myć. To, to jajko odbija się nam jak piłeczka. Spróbuj. Zobaczcie, co to się stało. Dobra, jak, yy, no żeby nie spadło nam na ziemię. Słuchajcie, jak Lenka, zaczekaj chwilkę, nie rzucaj. Jak wyjmiemy jajko z y, wody z octu, to ono będzie miało troszkę taką skorupkę. Zobaczcie, co się tutaj dzieje, widzicie? I to można zanurzyć w wodzie, ja to umyję. I jak delikatnie rodzice Wam pomogą, to spłuczemy z całego jajka tą skorupkę wierzchnią. Lenka, żeby Ci nie spadło to jajko. I damy już Jagódce, Jagódka też będzie miała swoje jajeczko. Zaraz Wam pokażę.
A to nie jest jest. To nie jest.
O, właśnie co się Lence stało? Lenka za mocno nacisnęła jajko <laughs> i e, skorupka jajka, która była bardzo miękka, która była pozbyta, pozbyta wapna, e, Lenka, nie ruszaj tak, zrobiło się, wypłynęło prawdziwe jajko, bo pod tą osłonką, która jest na zewnątrz taka miękka, wciąż jest prawdziwe jajko, które zachowuje swoje właściwości. To tylko skorupka. Zobacz, co się stało z, le z Lenki jajkiem. Lenka za mocno, słuchajcie, uderzała o... Nie ścieraj na razie. Za, za mocno uderzała o blat i to jajko po prostu pękło. Zobaczcie, jest miękkie. Można przycisnąć. Odbija się jak... Popatrz tutaj, odbija się jak piłeczka. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jak będziecie patrzeć pod słońce albo przyświecicie latarką, można zobaczyć, w którym miejscu znajduje się żółtko tego jajka. Bez rozbijania go.
Otwieram. Daj mi go, daj mi go!
Mhm.
Wow.
Delikatnie, Jagódka, bo jak za mocno naciśniesz, delikatnie, myszko, bo jak za mocno naciśniesz, to jajko się stłucze. Z takiej, o, z takiej wysokości, tak nisko. Spróbuj tak nisko. Tak, popatrz, jaka piłeczka z jajeczka się stała.
Mm, jeszcze.
Dobra, posłuchajcie. Jeżeli takie jajko, które już wyciągniemy z octu, włożymy do, na kilka dni do zwykłej wody, to to jajko powinno spęcznieć, czyli powinno urosnąć. Natomiast po tym eksperymencie, jeżeli włożymy do wody z cukrem, to powinno ono się znowu skurczyć. Spróbujcie, jeżeli macie, macie jajeczko, które Wam rodzice dadzą, spróbujcie zrobić taki eksperyment. Myślę, że będziecie bardzo ciekawi, tylko trzeba być cierpliwym, bo trzeba, musi kilka dni Jajko leżeć później w wodzie i później kilka dni w wodzie z cukrem. I zobaczcie, co się będzie działo z jajkiem. Tymczasem zachęcam Was do włożenia jajka do octu i, zobacz, i zobaczycie, co się stało z tym jajkiem. Poobserwuj, gdzie jest żółtko, Jagódka? Widzisz, gdzie jest żółte? Tu jest żółte u góry. Popatrz pod słońce. Można latarką przyświecić. Lenka już posprząta po eksperymencie, po swoim jajku. Tymczasem my Was pozdrawiamy.
A jeszcze jeden eksperyment chyba.
E, udanego, udanego eksperymentu z jajkiem. E, do zobaczenia. Pa, pa. Pożegnaj się, Jagódka, z kolegami i koleżankami.
Pa!
<laughs> Pa, pa.